Szczęść Boże, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do wysłuchania kolejnej konferencji w ramach naszych rekolekcji. I dzisiaj powiemy sobie o relacjach wśród rówieśników. Kiedy myślę o tym typie relacji, to przychodzi mi do głowy taki przykład. Gdzieś go słyszałem kiedyś u księdza Malińskiego, znanego rekolekcjonisty, który mówił: wyobraźmy sobie taką sytuację, że mały Kacperek przychodzi do domu ze szkoły i mówi: mamo, poznałem nowego kolegę. Na to mówi mama: syneczku, wczoraj też poznałeś kolegę i przedwczoraj również. A może jakąś ocenę dostałeś? Synku, nas oceny interesują. Nie koledzy, nie koleżanki, oni cię nie wyżywią kiedyś. Oceny, żebyś ty się do dobrej szkoły później dostał, na dobre studia, dobrą pracę zyskał. Pamiętaj to na całe życie. Umiesz liczyć, licz na siebie. I ten Kacperek dorasta i oczywiście z piątkami idzie do szkoły średniej. I na samym początku, w pierwszej klasie szkoły średniej przychodzi i mówi: mamo, koledzy organizują taką imprezę integracyjną. To poszedłbym na to, mogę? I synku, Boże, maturę masz. Ty się masz do matury uczyć. Dobrze, ledwo zacząłeś szkołę, a ty już imprezy. Nie dziewuchy, nie koledzy. Matura, pamiętaj, żeby dobre oceny zyskać, żeby dobre studia były potem, żeby dobra praca była. I ten Kacper oczywiście z piątką na maturze ubiega się o studia, na które się dostaje, zresztą bardzo dobre. I kiedy, powiedzmy sobie, już wyjeżdża na stację, mama w takiej mowie pożegnalnej mówi: syneczku, tyle razy ci to w życiu powtarzałam, pamiętaj, nie dziewuchy, nie koledzy, nauka. Żebyś ty się na mnie stoczył na tych studiach. Uważaj na siebie. Ty masz dobrą pracę mieć potem. Ty musisz się dobrze uczyć. To jest priorytet. To jest priorytet. I taki Kacper dorasta, kończy studia i po kilku miesiącach najprawdopodobniej nadal nie ma pracy. Kolegów oczywiście też nie ma, ani dziewczyny. No i zaczynają się pretensje. Ty tylko w tych książkach siedzisz. Może byś się gdzieś ruszył, może byś gdzieś wyszedł. Dziewczyny nie masz, znalazłbyś sobie i tak dalej, i tak dalej.
To jest, jak mówił ksiądz Maliński, wychowanie nie do ludzi. Wychowanie nie do ludzi. Myślę, że znakomita większość z nas mogłaby się odnaleźć właśnie w takiej sytuacji. A jakby wyglądało to, gdybyśmy byli wychowywani do ludzi? Wyobraźmy sobie tego małego Kacperka, który przychodzi kilka dni później i mówi: mamo, dostałem piątkę z matematyki. Dziecko, piątkę z matematyki, cieszymy się pewnie, ale ty mi powiedz, jakiego ty masz kolegę? Może jeszcze nikogo nam nie przedstawiłeś, nie chwaliłeś się, że może ty masz problem jakiś. Ty sobie matematykę to sobie w internecie znajdziesz. To wszystko, gdyby chodziło tylko o naukę, to byś tu w domu mógł się uczyć tego wszystkiego. Ty do szkoły chodzisz dlatego, że tam są ludzie. Jakiego ty masz kolegę? Oby każdy z nas był wychowywany właśnie w ten sposób, wychowywany w sposób do ludzi, bo ludzie otaczają nas praktycznie w każdej chwili naszego życia i oby tak było do końca życia, oby nas zawsze ludzie otaczali. Ale ci ludzie, którzy nas otaczają, bardzo często zadają nam cierpienie. Chcę powiedzieć, że pewnie większość, nie wszystkie, ale większość cierpień, których doświadczamy, są to cierpienia zbudowane na płaszczyźnie relacji, dotyczące relacji, dotyczące trudności w relacjach. Dlatego warto się pytać, warto pytać się siebie, dlaczego ja kumpluję się z Anką czy z Wojtkiem? Dlaczego ja zawieram te relacje? Warto pytać się o motywację. I w odsłonięciu tych kolejnych motywacji pomoże nam dzisiaj takie dzieło średniowiecznego autora Elreda z Rievaulx, które komentuje ksiądz Krzysztof Grzywocz, zresztą już kilka lat temu zaginiony. Jakiś czas temu czytałem książkę, w której on pochyla się nad tym dziełem, pisanym przez 7 lat. To jest takie bardzo, bardzo taka cieniutka książeczka Elreda i w tymże swoim średniowiecznym dziele Elred wyróżnia trzy takie typy więzi, a te więzi odsłaniają nam trzy typy motywacji. Dlaczego ja kumpluję się z tą konkretną osobą? I pierwszym typem jest to więź cielesna, albo inaczej mówiąc nieświadoma. Tutaj dwie osoby zawierające znajomość tak naprawdę nie rozumieją, dlaczego ją zawierają. Każdy z nas jako dziecko ma swoje potrzeby, które powinny być w dzieciństwie zaspokojone. Potrzeba czułości, potrzeba bliskości, potrzeba uwagi, dowartościowania itd., itd. I kiedy te potrzeby są niezaspokojone w dzieciństwie, to szukamy takiego zaspokojenia w życiu dorosłym, właśnie w relacjach, bo tylko w relacjach te potrzeby mogą być właśnie zaspokojone. Co się wtedy dzieje?
Tak naprawdę taka relacja cielesna, jak to nazwał Elred, rozwija się na początku świetnie, bardzo dynamicznie, ale do momentu, kiedy przychodzi pierwszy kryzys. Kiedy pojawia się próba, często te osoby nie są w stanie jej przeskoczyć, nie są w stanie jej przebyć razem i ta przyjaźń się rozpada. Wtedy podczas próby właśnie uaktywnia się w nas to głodne, bardzo głodne dziecko, które ma niezaspokojone potrzeby, potrzebę bliskości, potrzebę dowartościowania, czułości itd., itd. Może warto dzisiaj zapytać się siebie, czy mam taką relację, której nie rozumiem, w której nie wiem, jak i dlaczego zawarłem tą znajomość, jak ona będzie się dalej rozwijać. I może to we mnie jest to głodne dziecko, które ma niezaspokojone potrzeby. Jest niedowartościowane. Drugim typem jest przyjaźń światowa, czy więź światowa. Wtedy jedna ze stron przyjaźni się z drugą, zawiera więź z drugą stroną, z drugą osobą, dlatego że ma z tego tytułu konkretną korzyść. Owszem, kumpluję się z tobą, Aniu, bo ty jesteś prymuską. Oczywiście ja ci tego nie powiem wprost, ale ja to wiem, że kiedy będzie jakaś praca na dobrą ocenę do zrobienia, to przecież ty pomożesz najlepszej koleżance. Wojtku, jesteś moim przyjacielem, jesteś moim bardzo dobrym kolegą, dlatego że masz bogatych rodziców, macie domek może w Karkonoszach, macie domek w Karkonoszach i na wakacje normalnie spędziłbym je w domu, ale ty na pewno mi zaproponujesz jako dobremu koledze i nic za to pieniędzy nie weźmiesz, żebym z wami pojechał swoją rodziną na takie wakacje. Albo po prostu kumpluję się z tobą dlatego, że jesteś w grupie takich znajomych, którzy wiodą prym na wsi czy na osiedlu i to jest przepustka do tej grupy, a normalnie nie mógłbym do niej wejść, nie mogłabym do niej wejść. Oczywiście już teraz wymyślam, ale każdy z nas już chyba rozumie, że to jest przyjaźń ja, nie do ty, nie do drugiej osoby, tylko ja do rzeczy, ja do to. Druga osoba jest dla nas narzędziem, dzięki któremu odnoszę konkretną korzyść. I te dwa typy pewnie dominują w świecie, a pożądany jest ten trzeci, o którym mówi Elred z Rivą. Jest to więź duchowa, przyjaźń duchowa. Tak naprawdę jako ludzie, dla nas jako ludzi największym osiągnięciem jest głęboka więź duchowa. Nie możemy nic więcej w życiu osiągnąć i z niczego więcej nie będziemy większej satysfakcji czerpać, długotrwałej satysfakcji, jak z głębokiej więzi duchowej, z głębokiej przyjaźni, z prawdziwej przyjaźni. Nie da się tego ująć, opisać słowami. To trzeba przeżyć. Takiej przyjaźni należy i trzeba doświadczyć.
No właśnie, ale jak zbudować taką głęboką więź? Przecież sam nasz wysiłek nie wystarczy. Owszem, on jest konieczny. My jako ludzie musimy pracować nad sobą, wyzbywać się swojego egoizmu, szukać dobra innych, uczyć się tego, by zauważać potrzeby innych. I to jest konieczne. To jest to, co my jako ludzie możemy zrobić. Ale tak naprawdę źródłem głębokiej duchowej więzi jest Bóg. Źródłem głębokiej duchowej więzi jest Bóg. To Bóg inicjuje w nas te głębokie, prawdziwe i dobre relacje. Tylko Bóg. I przyniosłem wam dzisiaj taki obraz, być może dla niektórych was znany. Jest to ikona, mam nadzieję, że dobrze ją widać. Jest to ikona, której tytuł brzmi Jezus i jego przyjaciel Manes. Można próbować odgadywać, który jest który. Zaraz się to wszystko wyjaśni. Oni są prawie równi z sobą. Widać, że nikt z nich jakoś nie jest ważniejszy w tej relacji. Chociaż jednym z ludzi, którzy ją tworzą, jest Jezus, Bóg człowiek. No zobaczmy, który jest Jezus. Kiedy się przyglądniemy tej ikonie, to zobaczymy, że jeden z nich kładzie na ramieniu drugiego rękę. To Jezus. To Jezus kładzie rękę na ramieniu Manesa. To Jezus jest tym, który inicjuje tę głęboką duchową więź, więź pełną czułości. Nie chcę się rozwodzić zbytnio nad tą ikoną. Chcę, żebyśmy zobaczyli, że to jest piękny obraz tego, o czym przed chwilą mówiliśmy. Piękny obraz tego, o czym napisał Elred. Że to Jezus, kładąc rękę na naszym ramieniu, inicjuje między nami przyjaźń. To On jest centrum tej przyjaźni. Jezus, można tak powiedzieć językiem obrazowym, rozlewa w naszym sercu pragnienie kochania i pragnienie bycia kochanym. I to wyrażają słowa z listu do Rzymian z 5 rozdziału, które kiedyś święty Paweł napisał. Miłość Boża rozlana jest w naszych sercach przez Ducha Świętego. Bóg przez Ducha Świętego obdarza nas miłością, ale Duch Święty nie kropi naszego serca. Nie kropi miłością, nie kropi pragnieniem i miłości, pragnieniem kochania i pragnieniem bycia kochanym. Bóg rozlewa przez Ducha Świętego w naszym sercu miłość. Jest to obraz niezwykle hojnego daru.
Warto zastanowić się nad tym, co Duch Święty robi w naszym sercu. I że to Duch Święty, że to Bóg tak naprawdę jest inicjatorem, jest źródłem tych głębokich więzi. Warto też może dzisiaj pomyśleć o tym, jakie ja więzi zawarłem z moimi kolegami, koleżankami, z przyjaciółmi, których posiadam, których mam. I poprosić o to, aby Duch Święty ożywiał te relacje, aby prowadził je do głębokiej duchowej więzi. Jezus jest pomiędzy nami w tych relacjach. To wyrażają też słowa z Ewangelii według świętego Mateusza, gdzie dwóch lub trzech gromadzi się w imię moje, tam i ja jestem pośród nich. I pewnie też to miał na myśli Elred, gdy pisał pierwsze zdanie swojej książki. W pierwszym zdaniu napisał coś niezwykle inspirującego. Odczytam je. Posłuchajmy. Oto jesteśmy, ja i ty. I mam nadzieję, że jako trzeci pomiędzy nami jest Chrystus. Oto jesteśmy, ja i ty. I mam nadzieję, że jako trzeci pomiędzy nami jest Chrystus. Pytanie do mnie, czy jest w relacji pomiędzy mną a tą drugą osobą, z którą mam więź, Chrystus? Jak szukać takiej głębokiej relacji, albo gdzie ich szukać? No przede wszystkim szukać. Przede wszystkim wychowywać się, w cudzysłowie, do ludzi. Wychowywać się do ludzi. I przede wszystkim szukać relacji, w której ta druga osoba będzie towarzyszem prowadzącym mnie do Boga. Pewnie taką relację można tworzyć w każdej grupie, no w prawie każdej. Ale na pewno łatwiej w takich grupach, które częściej prowadzą nas do Boga. W grupach duszpasterskich, takich jak KSM, jak Oaza, jak LSO, jak RAM i tak dalej, i tak dalej. Warto tam budować głębokie więzi. Pewnie to jest za mało, gdy przychodzimy na spotkanie i jesteśmy z sobą tylko na tak zwane cześć. Warto postarać się o taki wysiłek, aby budować więzi. Konieczny jest nasz wysiłek, konieczne jest wyzbywanie się egoizmu, wyzbywanie się własnego grzechu i zwracanie na potrzeby innych, ale pamiętajmy, że czymś kluczowym jest ten dar Boży, który my nazywamy łaską. Łaska Boża. Prośmy dzisiaj o to, aby Bóg obdarowywał nasze relacje nie tylko pragnieniem kochania, pragnieniem bycia kochanym, ale aby Bóg dawał nam ten dar miłości. On daje ten dar i to rozlewa go bardzo hojnie.
Prośmy więc o to, abyśmy go potrafili przyjąć i wykorzystać. I szukajmy w tych grupach duszpasterskich, ale także w innych grupach, do których należymy, głębokich relacji. Nie relacji niezrozumiałych, w których prędzej czy później odzywa się głodne dziecko, dziecko głodne zrekompensowania potrzeb z przeszłości. Nie relacji, w których szukamy konkretnej korzyści, w której druga osoba jest narzędziem, ale głębokie więzi duchowe. Oto jesteśmy, ja i ty. I mam nadzieję, że pomiędzy nami jako trzeci jest Chrystus. Szczęść Boże, dobrego dnia i zapraszam na kolejne konferencje.